To jest pierwszy odcinek z nowej serii Jak wytresować smoka na wyspie Berk. Postanowiłam przetestować addon pack, który dodaje unikalne questy, nowe smoki, wyspę i postacie z filmu. Podobno jest nawet biała furia. A jeśli pod tym odcinkiem wbijecie 200 łapek w górę, to jutro o 15 kolejny film.
Jestem, wszystko się ładuje. Tam już czeka na mnie czkawka i szczerbatek. Czaicie? Na początku w ogóle tutaj się tak rozejrzę delikatnie, bo widzicie, tutaj są tekstury, w ogóle jakieś chmury. Jestem na wyspie Berk, więc będzie się działo. I znowu szukanie furii. Nie, nie, nie. Tutaj już jest furia, tylko inaczej w ogóle wygląda. Ej, też się tak drapie jak ta moja na wcześniejszej serii. Patrzcie. Cześć, tylko nie zamyka oczu, ale też się drapie. Ale nie ma takiej animacji zamykania oczu i takie jeszcze takie, no i twarzy. O, siema! I jest czkawka. O, dzień dobry, to jest Berk, on mówi do mnie. Co mam robić, czkawka? Smoki, gdzie?
Hej!
O, no, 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 no co hej. Dobra, on się przedstawia, że jest czkawka, wiadomo. Muszę zdać jakieś egzaminy w ogóle. Kiedy będę gotowa, mam wejść na arenę i on mnie po prostu przedstawi mi pierwsze zadanie. U, jakie fajne! Ta furia ma gorsze animacje niż ta wcześniejsza, ale też wygląda ciekawie. No, wygląda bardzo podobnie. Ma trochę też inny nos, widzicie? Taki inny nos jakby, ale dobra. Dobra, już idę, czkawka, nie taką arenę. O mój Boże, Pogu, siema, siema. Dobra, jest arena. Okej. O, muszę oswoić Gronkla! Jezus Maria, Gronkol tam jest. Czekaj, idę już do ciebie. Gronkle uwielbiają jeść skały, ja wiem. Muszę wziąć coś... A, skały mam z tego wziąć, dobra. To wezmę. O, dobra, biorę skały. Czekajcie, bo jeszcze ten coś ode mnie chce. No cicho, czkawka, Boże, nie widzisz, że zbieram skały Gronkla. Gronkiel, mam 19 skał. Co jeszcze, hej? Co hej? Ten Gronkiel trochę inaczej wygląda, większe detale niż tamten, ale podobnie się zachowuje.
Pamiętaj o subie z dzwonem. Dzięki!
Wyciąga język. O, masz, Gronkiel. Żryj. Żryj skały! O, już mnie lubi chyba. Chyba się udało. Polubił mnie. Fajnie, dobra czkawka, co teraz? Co teraz? A, muszę z nim interakcję jakąś przeprowadzić, dobra. O! Gronkiel! Jezus Maria, ogarnij się! Boże, Boże, Gronkiel! Gronkiel! Jezus, dobra, udało się. Wiecie, jak mnie zrzucił bezczelny? Ty, on tak bardziej chodzi, tak potężnie. O, siema, ziomeczki! Dobra. Słuchajcie, oni mi teraz tłumaczą, jak mam latać. No wiem, że hej. Ja już umiem. Dobra, przesuńcie się.
Przesuńcie się, ja wiem jak latać, ja jestem gigaczadem, o. Dobra, 3, 2, 1. Lecimy! Woo! Góra, góra! Jezu, co ty robisz? Gronkiel! Jezu, to było przez Gronkla. Dobra, Gronkel do góry, do góry. Na dół, na dół! Dobra, gdzie teraz? Jezu, jak on trzepocze tymi skrzydłami, ten Gronkiel. Jest głośniejszy niż tamten. I do góry! Ja jestem wyszkolonym łowcą, znaczy nie łowcą, tylko tym. Trenerem smoków. O, się tutaj. I boom! Boom, do góry. Jest coraz lepiej idzie. Jezus Maria, dobra. O, widzicie? Jak fajnie tutaj jest. Ale nie chcę mieć pierwszego gronkla. Dlaczego daliście mi gronkla? Ja nie chcę pierwszego gronkla w ogóle. Weźcie. No już idę do was. Co teraz mam robić? O, właściciel gronkla. Siema. A, to są stajnie dla smoków. Jeżeli mój smok zbłądzi, to tutaj jakby wróci. Ja muszę iść na combat trial, czyli po prostu się muszę bić. Dobra. Mam tutaj książkę, widzicie, jak po prostu latać. O, jeszcze można podnosić. Dobra, fajnie, mam wszystko, wiem. Sączy smark. Co tam sączy smark? Jak tam u ciebie mija dzień? Co ja mam robić? A, testować broń. Dobra, spoko. Pisze mi, mówi mi tutaj, że ja mam po prostu się bić, to się bije. O, tutaj mam dać? Dobra. A gdzie, na którego smoka? Muszę na swojego wsiąść, czy mogę na twojego? Chyba na tego nie mogę. One wyglądają tak samo jak tamte, tylko po prostu tamte są lepsze na tej innej addon packu. Ale dobra! Ty, z nich też spadają te łuski! Kozacko, dobra, chodź, to jest, ja mam Gronkla na początku, niestety. Jezu, Gronkol, leć. I trafiam. No i trafiłam, patrzcie jakie easy. Dobra, świetnie, tutaj. Do góry. Gdzie jeszcze mam trafić? No trafiłam do góry, o co ci chodzi? Trafiłam wszystko, jestem gigaczadem. O, teraz walnęłam wszystkie. Czkawka na mnie czeka. Dobra, to idę do czkawki. No nie fajnie, że mam gronkla, bo gronkiel to taki wiecie, ale dobra, może być też gronkiel. Patrzcie, jaka giga wyspa. Ej, tutaj nie ma tego, że się smoki męczą. One mogą chyba cały czas latać. Wow, ej, fajnie to wygląda, nie? Bo gdzie ten czkawka? Czekajcie. Czkawka! Siema typy! Elo, elo, siemano! Patrzcie, jakiś smok inny! Tego nie było w tamtym addon packu, ale fajny, taki leżący. Leży na plecach. Gdzie jesteś, czkawka? Tam jest czkawka, idziemy. Chodź, Gronkol, mój Gronklu, jak go nazwać? Chrabąszcz wersja trzecia, chodź! Co ty robisz? Boże, co on robi? Dobra, idę. Ja wolałabym mieć nocną furię. O, jest. Siema. To ja mogę twojego smoka, czkawka? Dzięki.
Chodź. A, nie mogę. Mhm. Chyba nie mogę na nią wsiąść. Ja nie chcę Gronkla, czkawka, dawaj to tą furię. Dobra, muszę się dużo nauczyć, tak mi mówi. No dobra, spoko, luz. I dają mi jakieś specjalne tokeny. Dobra, Gronkol, uspokój się. Zachowuj się przy czkawce, nie? Muszę coś zrobić, żeby to... Co ty gadasz? Mogę mu pomóc w jakiejś zakończeniu jakiejś mapy. Zwiedzić wyspy. Mapa po prostu, okej. O, i dostałam tutaj coś też. O, jakąś książeczkę fajną. Szkoda, że wszystko tylko po angielsku, mogło być po polsku. O, patrzcie, jakiś inny smok. Ale fajny giga smok. A to nie jest smok taty czkawki? Nie wiem, nie wiem, napiszcie. Nie ma drugiej nocnej furii, sad. Mam nadzieję, że czkawka mi odda. Dobra, o tutaj macie, patrzcie. Ej, sorry, że wam chodzę po mapie, nie? Przesuń się, Gronkiel! I'm Eret. O, tutaj są misje. A czkawka jest tutaj. On mówi mi cały czas, żebym szła tą mapą. To może pójdziemy do tej mapy, bo tutaj są zadania i questy. Ale to może pierw to, co tam czkawka nam kazał, to ja tam zrobię, bo już jakiś token mieliśmy zrobić. Tutaj są questy. Ej, to co robimy? To nie wiem, pierw polatamy po tych wyspach, zobaczymy tą mapę. Zobaczmy w sumie to, jak to wszystko wygląda. Tutaj jest takie do bicia się, nie? Tutaj byliśmy. Gronkol, szybko, szybko, bo ja to odkrywam. Ej, ale to jest mega giga duże. Patrzcie, ile tutaj jest rzeczy. Czy to jest tej z drugiej części filmu? O mygy, widzisz to, Gronkol? Ej, jest tutaj ten duży smok? Dobra, zrobię jakiegoś questa po prostu, może nie tego czkawki, bo ten czkawka to ma takiego giga questa, nie? A, i dive mogę zrobić. Dive. O Boże, nie dive, do góry! A tam pod wodą będzie ciemno. A nie da się zanurkować, chociaż nie da się. Take off, dobra. I teraz spróbujmy dive zrobić, taki giga dive, dobra, dive. A, ta woda mnie, słuchajcie, źle mi się kojarzy ta woda, jakbym tam wpada, się boję do tej wody, bo taka się tam utopię. Dobra, lecimy z powrotem, zrobimy może misję jakąś fajną, jedną, może od taty czkawki, bo czkawka to normalnie on chce, żebym jakąś mapę mu odkrywała, daj mi spokój, czkawka. O, patrzcie! Odkryłam trochę mapy i tutaj coś jest. Patrzcie, jakiś trapper ship został zauważony, jak do Berk idzie. I teraz jego lokacja jest na mapie. Dobra, idziemy uwolnić smoki. A ja, dlaczego ja nie mam żadnej zbroi? Czy ty mogę jakąś zbroję sobie zrobić? Dobra, idę już, dobra, idę do nich. Dobra, lecę, lecę ich pokonać, spoko, na luzie. Z moim gronkiem na statek jakichś piratów. Dobra, lecę na piratów. Patrzcie, piraci. Tam w lesie masz różne smoki, zwierzęta oraz możesz ryby zabijać smokiem. Dobra. To pierw misja, uratowanie, pokonanie tego statku z łowcami smoków. Patrzcie, już się zmierzamy naszym gronklu. A potem będziemy oswajać inne smoki. Dobra, patrzcie, już tam lecą, już tam chcą, ja wam dam. Czekajcie, z Gronkiem wyjadę, to rozjadę ich. Dobra, jesteś gotowy, Gronkiel? Mam nadzieję, że tak, bo ja tak. O, są tam! Lecimy!
Do góry, Gronkiel! Ty, oni we mnie strzelają! O Boże, chcą mi złapać smoka! Prawie złapali! Co jest? Ty, ja nie mam żadnej broni, jak mam zdobyć broń? Co jest grane, Gronkiel? My sobie nie damy rady jednak. A to nawet ich nie podpala. O nie! Dobra, uciekamy. Uciekaj, Gronkiel! Odwrót! Gronkiel! Za chwilę dedniesz! Na dół! Unik! Do góry! Jezus Maria, co ten czkawka mnie normalnie... Co wprowadził mnie w jakąś zasadzkę po prostu. Zwariował, przecież ja tylko na Gronklu. Nie no, ja wracam. No i ja od niego chcę jakiś mieczyk, czy jakiegoś lepszego smoka. W lesie masz różne smoki, to pójdę, to podlecę do lasu. O, jestem, dobra. A mogę jak od nich coś brać ze skrzynek i kraść? Czekajcie, bo ja nic chyba rozwalać nie mogę, bo ja jestem na trybie gry jakby adventure. Chodź, Gronkol! Co to jest? Tam są smoki u góry. Czekaj, chodź Gronkol, bo tutaj mi... A czekaj, nakarmię cię, Gronkol. Masz Gronkol. Ała! Masz skały. Dobra, zeżar se. Do góry. I tutaj, patrzcie, jakiś mały smok. Jaki fajny! Cześć! O te smoki wam chodzi? Jakiś kozy, jak w bajce. Joko gigo! A zrzućmy ją. Rzucamy ją. Biedna sad! Nie zginęła. Dziwne. No ale po co mi drugi gronkol? Nie no, do drugiego gronkla to ja nie chcę. Mam już jednego gronkla. Dobra. O, jest wichura! Wiecie co? I inne są! O pogu, ej, faktycznie dużo tych smoków, no. O, mięso zdobyłam! Dobra, a może mięsem spróbuję te smoki? W sumie nie sprawdzałam w ogóle. Dedaj, ty, ej, pogu! Mam mięcho, może ten jeden smok się na mięcho nabierze, ten dwugłowy chociaż, albo wichura. Dobra, gincie! Zabiłam ich wszystkich i mam teraz giga dużo mięsa. Spróbuję oswoić wichurę, dobra? 10 mięsa, to na pewno bym oswoję, bo tego dwugłowego to chyba bardziej rybami, wichura bardziej chyba mięso woli, ale nie jestem przekonana, ale zobaczmy. No nie, no wichura znikła, no. Dobra, dobra, a to nie można przyzywać smoków, trochę mech, nie? Hejka, dwugłowy smoku. No nie, on wrócił do stajni ten... Dobra, spróbuję tego oswoić. Halo? Nie wiem, czy on lubi to. On tego nie lubi, tego jedzenia, słuchajcie. On nie lubi tego jedzenia. To jednak muszę wrócić tam i zobaczyć, jakie lubi. Jezu, smok mój normalnie Gronkol mnie opuścił, muszę wracać na nogach, jakiś noob totalny. Dobra, wracam. A można tutaj obrabować może jakąś tą wioskę albo coś w tym stylu? Wejdźmy sobie do jakiegoś domu. Ktoś tutaj chodzi? Co to jest? Gronkol! Tutaj coś jest, ty. Gdzie są te stajnie? To jest jakiś inny smok. Ja mam się tam dostać do tych stajni. Przecież nie skoczę tam na dół, bo dednę.
Na smoku to wiedziałam, jak się tam dostać. Może tędy jakoś, ty. Siema. O i tutaj są stajnie, dobra, jestem chyba. To są stajnie, to jest mój gronkol. Chyba ta, dobra, chyba ta. Gronkol! Dlaczego ty żeś gdzieś poszedł? A to nie jest mój gronkol, to jest jakiś inny. Gdzie jest mój gronkol? Przynieś mi smoki, które oswoiłeś. A, muszę oswoić smoki. Jesteś Gronkol! Boże, dlaczego żeś polas? A mogę... O, ej ty, a mogę się coś skraftować z tego? O, taming. O, tutaj mogę jakąś etykietkę. Co to mam w ogóle? Naming station. Mogę tutaj nazwać. A gdzie jest ta książka jakby? No wiem, będę ci już przynosić. A, o! Pierwszy gatunek oswoiłam. Pokazuję mu. Że oswoiłam gronkla. Patrz jak lata, patrz jak lata mój gronkiel. Ale muszę inne oswoić. To jest ta książka. Przesuń się. Gronkol! Boże, suń tyłek! O, tutaj jest chyba jak oswoić. Patrzcie. Nocna furia. A, tutaj chyba są różne poszczególne te, jak to się nazywa, stacje ze smokami, które możecie przeczytać, jak je oswoić. Widzicie, tutaj macie stacje poszczególne. Dobra, to zobaczymy, jak się na przykład oswaja tego dwugłowego, żebyśmy oswoili. Oswoję dwugłowego, o. Ryba! A jak zdobyć rybę? Co? Można oswoić Stormcuttera? Ale fajnie. Ej, tego bym chciała, Stormcutter. Ale to będzie trudne, giga trudne. Ej, spróbujemy, tylko ryby potrzebuję. Jak zdobyć tutaj ryby? Słuchajcie. Dobra, wylatuj gronkol. Gdzie te ryby zdobyć mam? Jak mam te ryby zdobyć? Z wody. No dobra, ale... Dobra, czekajcie. To są jakieś... Jak z wody? Strasznie ta woda wygląda. O, tutaj jest jakieś... Nie chcę w niej nurkować. Nie. Nie lubię, jak jest tak głęboko. Nie lubię. Ja mam tą, jak to się nazywa? Ja grałam kiedyś w Subnautikę. Ja się źle czuję z tym. Może tak. No i co, jakieś ryby wypłyną na górę? Gdzie to się zdobywa? O, tutaj jest ryba. Ty, zdobyłam! Dobra, już wiem. Nie muszę nurkować. Oni mają tutaj głęboko. Boże, idź stąd. Weź, że stąd wyjść, bo tak ciemno jest, ja nie lubię, jak jest tak ciemno. Dobra, lecimy do góry. Jak to drop? Co ty masz? On coś wziął? Ty, on ma rybę w łapie! On ma rybę w łapie! Ale jazda! No i teraz, ej, to ej, spróbujmy podnieść tym gronklem może jakieś zwierzę, bo w sumie tego nie... Dobra, drop, on ma rybę w łapie, a jak zejdę, to będzie miał tą rybę? A już nie ma tej... Ma! Ta ryba się wije tutaj! Dedaj, dedaj rybo! A dobra, ja tak nie jestem silna. Ej, spróbujmy tym gronkiem... Gronkiel! Nie wracaj już nigdzie. Spróbujmy tym gronklem podnieść jakiegoś zwierzaka. Bo to się fajnie podnosi. Spróbujmy podnieść zwierzaka i go tak rzucić z giga wysokości.
To będzie śmieszne, zobaczymy. Tutaj były jakieś takie zwierzaki. Gdzie są te owce czy co? Dobra. O, jest wichura! Ej, oswójmy wichurę. Wichura była mięso? Mięso była chyba. Czekajcie. I wichurą spróbuję. Wichura! Tak! Dzień dobry! Żryj! Jeszcze. No jedz. Już oswojona? O Boże, o Boże! Uspokój się! Jezus! Uspokój się! O Boże, udało się! Jezus Maria, jaka szalona! Dobra, a teraz podnosimy tego zwierzaka. Gronkol może sobie już iść. O! Mam zwierzaka w łapie! Poczekajcie. Widzicie to? Boże, ten zwierzak ma takie oczy! A teraz widać? Teraz widać. Mam zwierzaka jakby w rękach ona trzyma, czy tam na nogach. Widzicie? Patrzcie. O mój Boże, jaka owca! I teraz drop. O nie! Dedek był? Przeżyła! Ej, przeżyła w ogóle. Patrzcie. I mogę znowu ją wziąć i ją wrzucić na przykład. Rzucę ją do wody! Leć do wody, ty! Ta jest. Do zobaczenia. A że przeżyła. Nie, nie przeżyła. Dobra, lecimy. Lecimy do walki, bo chcę tego Stormcuttera oswoić, jak mi się uda. Fajnie, ej, na wichura to git, jakie ona ma taki? Uuu, wiadomo, ma te kolce, giga kolce, dobra, teraz to już mam smoka. Patrzcie, i teraz lecimy na tą wyspę, o, i teraz w ogóle szybciej. Wichura, na pewno wichura szybciej lata. I tutaj postaram się oswoić tego Stormcuttera, jak mi się oczywiście uda. Do góry wichura, do góry. A wichura tutaj ma inne trochę kolory. Patrzcie, jak to wygląda, bo to będzie chyba ta walka, nie? To jest chyba wyspa. Mama tego czkawki, czy mi się pomyliło? O, widzicie, znalazłam. Tutaj powinien być teoretycznie ten smok. O, ale jest gronkiel. Jezu, zawsze te gronkle spotykam. Szukajmy tutaj tego Stormcuttera. Znowu gronkol. Szukajmy Stormcuttera. Może się uda mi go oswoić. Fajnie by było. No nie ma tutaj. Tutaj jeszcze podlecę. Ej, szybciej lata. Pewnie najszybciej lata Szczerbatek, znając życie. Ale czkawka jest samolubny i się nie podzieli. Dobra, lecimy na samą górę może. Uuu! O mój Boże! I tam w środku pewnie jest walka. I tam jest... O, tam jest też ukryte. A co tam jest? A, to jest posterunek tej walki. No, czy to w sensie mamy czkawki, nie? O, jest! Jezus, mam! Patrzcie, Stormcutter, o, podejdę do niego. Patrzcie! <gasps> Patrz, mam rybę, mam rybę! Jocie! Masz?
Żryj i teraz siadam. O, o! Nie, nie, nie! Uspokój się! Nie, nie leć za górę! O Jezus Maria. <gasps> Znowu? I 3, 2, 1. Zobaczymy. Proszę, uspokój się, nie! O, dobra! Ej, udało się, patrzcie, kolejny smok! I to taki, którego nie miałam w tamtej poprzedniej serii. To jest smok, mamy czkawki. Ała, znowu dostałam, ale kozacko wygląda! Patrzcie, jak fajnie! Jakie ma ataki? O, jakiś normalnie tutaj boom, dobra, pogu, lecimy! Ej, kozacko, to teraz mogę w sumie iść na ten, łowców smoków i ich zaatakować. Tylko, ej, przydałoby się bardziej przygotować, bo teraz zastanawiam się, jak ja mam sama pokonać tych łowców smoków. Chyba że do walki pójdę tutaj. Tutaj jest, patrzcie, ja! Patrzcie na ten środek. A możesz tam wlecieć? Fajnie. Uuu. Tylko nie widzę walki, a to jest mnóstwo tych smoków. Ej, nice. Dobra, do góry, do góry. Do góry leć. Chcę stąd wylecieć. Leć tam do tego, bo ja... Też inne są smoki. Ej, dużo, dużo w sumie ten oswoiłam. Dobra, wracamy na Berk. Ale daleko, patrzcie, na sam koniec mapy poleciałam. Dobra, to lecimy. Dobra, i teraz patrz, mam smoków. Patrz, normalnie, patrz. No, widzisz? O, dwa. Okej, to teraz sobie tutaj siedź. I jeszcze mam tą wichurę jeszcze znalazłam. Pana to, chodź. Chodź, wichura. Chodź i pokażę mu, że znalazłam wichura. Czekajcie, patrzcie. Patrz, to jest wichura. O, widzicie? Dobra, czyli już smoków znalazłam 3 na 7. Dobra, to na razie można dzisiaj koniec, bo będę kontynuować potem poszukiwania. Więc, ej, mega mi dobrze poszło jak na pierwszy dzień. Powinnam dostać od razu nocną furię, tak jest. Ej, a jest tutaj biała furia? O mój Boże, nie wiadomo, jest tutaj biała furia? Powiedz, że tak, powiedz, że tak. Mam nadzieję, że tak.